Miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Usiądźcie proszę. <clears throat> Tekst, który jest przeznaczony na niedzielę dzisiejszą, to tekst od wersetów dziewiątego do dwudziestego Księgi Izajasza z trzydziestego ósmego rozdziału. Natomiast ze względu podobnego co w zeszłym tygodniu musiałem ten tekst trochę poszerzyć. On jest dłuższy, dlatego pozwoliłem sobie, żebyście na siedząco tego tekstu posłuchali. Od razu też powiem, że odwrócona jest pewna chronologia. To, co przeczytam na początku, to przedstawienie sytuacji, natomiast to, co potem Hiskiasz mówi, to ta sytuacja w momencie, kiedy dowiaduje się, że jest chory. Posłuchajcie. W owych dniach Hiskiasz śmiertelnie zachorował. I przyszedł do niego Izajasz, syn Amosa, prorok, i rzekł do niego: tak mówi Pan, uporządkuj swój dom, albowiem umrzesz, a nie będziesz żył. Wtedy Hiskiasz obrócił się twarzą do ściany i modlił się do Pana. I rzekł: Panie, wspomnij proszę, że postępowałem wobec Ciebie wiernie i szczerze czyniłem to, co dobre w Twoich oczach. A następnie Hiskiasz wybuchnął wielkim płaczem. I doszło Izajasza słowo Pana tej treści. Idź i powiedz Hiskiaszowi, tak mówi Pan Bóg Dawida, twojego ojca. Słyszałem twoją modlitwę i widziałem twoje łzy. Oto dodam do twoich dni piętnaście lat. I wyrwę ciebie i to miasto z ręki króla asyryjskiego i osłonię to miasto. A taki będzie znak od Pana, że spełni Pan to, co rzekł. Oto ja cofnę o dziesięć stopni cień na stopniach, po których zachodzi słońce. I cofnęło się słońce o dziesięć stopni na stopniach zegara, na którym już zaszło. Psalm Hiskiasza, króla judzkiego, gdy był chory i wyzdrowiał ze swojej choroby. Rzekłem, w połowie moich dni muszę odejść. Na resztę mych lat zostałem wezwany do bram krainy umarłych. Rzekłem, już nie ujrzę Pana, Pana w krainie żyjących. Już nie zobaczę człowieka między mieszkańcami ziemi. Moja chata rozebrana i odjęta mi jak namiot pasterski. Zwinąłeś jak tkacz moje życie i obciąłeś mnie do krosien. Poniechałeś mnie tak, jak w dzień, jak w nocy. Wołałem o pomoc aż do rana. Jak lew, tak miażdży wszystkie moje kości. A poniechałeś mnie tak w dzień, jak w nocy. Jak piskle jaskółcze, tak świergotałem, gruchałem jak gołąb. Moje oczy zmęczone, zwrócone ku górze. Panie, mękę cierpię, umiłuj się ze mną.
Cóż mam mówić, skoro to On rzekł do mnie i to On sam to uczynił? Wszystek mój sen spłoszony przez gorycz mojej duszy. Panie, Ciebie wyczekuje moje serce, pokrzep mojego ducha i uzdrów mnie, ożyw mnie. Zaprawdę zbawienna była dla mnie gorycz, lecz Ty zachowałeś duszę moją od dołu zagłady, gdyż poza siebie rzuciłeś wszystkie moje grzechy. Nie w krainie umarłych, bowiem Cię wysławiają, nie chwali Ciebie śmierć. Nie oczekują Twojej wierności ci, którzy zstępują do grobu. Żywy, tylko żywy wysławia Ciebie, jak ja dzisiaj. Ojciec dzieciom ogłasza Twoją wierność. Panie, wybaw nas, a będziemy grać na strunach przed Twoim domem po wszystkie dni naszego życia. I rzekł Izajasz, niech wezmą plaster figowy i przyłożą go na wrzody, aby wyzdrowiał. I rzekł Hiskiasz, jakiś jest znak, że znowu będę mógł iść do domu Pana. <clears throat> Mało świąteczny ten dzisiejszy tekst, ale nie jest to tekst na święto żniw, ale na święto dziewiętnastej niedzieli po Trójcy Świętej. I powiem wam, rzadko mi się to zdarza, ale zmieniłem go dzisiaj rano. A jakoś nie do końca czułem się komfortowo z tym tekstem, który, który napisałem w minionym tygodniu. I tak sobie pomyślałem, a może właśnie taka przekora, że właśnie w dniu, kiedy należy cieszyć się za plony, w dniu, kiedy należy cieszyć się ze zdrowia, które pozwoliło na te plony zapracować, może warto poruszyć właśnie ten inny temat, konsekwencji walki o byt, o plony, o pieniądze, o to, że czasami nie jest tak, jakbyśmy chcieli. Nie wiem jak wy, ale ja już od jakiegoś czasu nie mogę słuchać słów ludzi, którzy mówią, że Bóg im błogosławi, bo mogą spełniać swoje zachcianki, mogą spełniać swoje pasje. I tak sobie myślę, a co z tymi, którzy tych pasji nie mogą spełniać? Co Bóg im nie błogosławi? Co z ludźmi, którzy żyją w dużo gorszych warunkach niż my? Bóg im nie błogosławi, bo nie mogą mieszkać w fajnych domach, mają dobre, nie mają dobrych samochodów, to Bóg im nie błogosławi? Słuchajcie, to jest absolutna nieprawda, że dobro, które w naszym mniemaniu dostajemy, to błogosławieństwo. To jest absolutne kłamstwo, absolutne kłamstwo i wierutna bzdura. Błogosławieństwem wcale nie są dobra, które możecie zdobyć. Nie są mieszkania, samochody, wszystko, co możemy sobie tylko wyobrazić jako dobro, jako cel sam w sobie.
Bo tu się okazuje, że mamy historię człowieka, który, słuchajcie, nie zrobił nic złego. Ja tak sobie pomyślałem, bo to jest syn Dawida. Dawida kojarzycie, to jest ten jeden z znanych, bardziej znanych królów, który no, zdradził i zabił i potem miał dziecko z kobietą, z którą nie powinien mieć, bo miała innego męża, ale którego ten wysłał rezolutnie na pierwszy front, żeby sobie powalczył i oczywiście tam zginął. I to jest, Hiskiasz jest jego synem. I tak sobie pomyślałem, jak czytałem właśnie ten tekst, bo ten jakby psalm Hiskiasza o tym, jak on mówi, że jest chory i że on się z tym źle czuje i woła i mówi dlaczego, przecież jest w połowie swojego życia, to mówię, a ciekawe, co on tam nawyczyniał, co złego zrobił. Hiskiasz, że dotknęła go taka choroba. No wiemy tutaj o jakichś wrzodach, które Izajasz kazał leczyć jakimiś magicznymi miksturami. Czyli nie dość, że wiecie, no wrzody to nic przyjemnego, boli, brzydko wygląda, ropieje. No to jest, wiecie, to nie jest... To, i tu jeszcze się dowiaduję, że to jest śmiertelna choroba. No to zacząłem zaglądać do Biblii, co tam ten Hiskiasz nawyczyniał. No i słuchajcie, czytam i tam o tym Hiskiaszu jest napisane, że to był człowiek, który był uwikłany w niesamowicie w ogóle trudną historię, yy, która była wokół Izraela. Yy, Duże państwo Asyria no, chciało przejąć malutkie terytorium. No i Hiskiasz, no, mówi, no nie, no nie dam się. No są ludzie, boją się, no muszę coś z tym zrobić. No ale Asyria to było takie państwo, które nie wchodziło z mieczami, z młotami i ten. Oni wypuszczali swoich ludzi, takich agentów, którzy zakładali malutkie zbory, e, które czciły bożków, o których nie czcił wcześniej Izrael. Opowiadał, jak wielka armia stoi u wrót. I wiecie, prowadził taką podprogową wojnę informacyjną, moglibyśmy ją dzisiaj nazwać. No dzisiaj też mamy z tym trochę do czynienia, tak? Mamy informację, która ma pewne określone e, rzeczy wywołać w społeczeństwie. To generalnie Asyria tak działała. I co się dzieje? Ludzie boją się, że zaraz ich wszystkich wyrżną w pień. A Hiskiasz mówi, nie, nie, nie. Żadnych świątyń dla bożków tutaj stawiać na terenie Izraela nie będziemy. I zaczął je burzyć. Tych proroków, tych bożków usuwał i funkcjonował, starając się jakoś politycznie wejść z innymi państwami, które też były wokół. Ale tamci też czegoś chcieli.
I tak dla mnie to był obraz człowieka, który chce dobrze, jest wierny Bogu, bo w naszym kontekście jest to pewnie ważne dzisiaj, że jest wierny Bogu, nic nie zrobił złego, no stara się w jakiś sposób odnaleźć w sytuacji, w jakiej jest. No ktoś na niego napiera, no on próbuje jakoś to wszystko poogarniać, żeby nie stracić swojego państwa, żeby ludzie byli bezpieczni, et cetera. No i tutaj ta choroba. My halo, halo, no o co tu w tym wszystkim chodzi? Jest taki tekst w Księdze Izajasza, gdzie jest pokazana jakby absolutna przepaść pomiędzy Asyrią a Izraelem. Ostatecznie jest tam taki, taki człowiek, który nazywa się Rabaszke i Rabaszke rozmawia sobie z, z prorokami Hiskiasza i mówi: słuchaj, ty nie masz wystarczająco żo- dużo żołnierzy, żeby usiadło na dwóch tysiącach koni. Tak? To znaczy, no, nie ma dwóch tysięcy ludzi, którzy potrafiliby walczyć w polu na koniach. A historia kończy się tak, że Izrael pokonuje sto osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Dwa tysiące nie może wejść na konia, a pokonuje sto osiemdziesiąt pięć doskonale uzbrojonych Asyryjczyków. Tak sobie myślę, no to jest dość duża różnica. I zobaczcie, o, dlaczego ja to mówię. Mamy człowieka uwikłanego w politykę, tak jak każdy z nas, ze swoimi problemami, z nieoczywistościami, z jakimi musimy na co dzień walczyć. Mamy człowieka, który no, stara się walczyć o byt dla siebie, dla bliskich, dla ludzi, którzy zostali oddani pod opiekę. I nagle zostaje dotknięty śmiertelną chorobą. I mówimy my tak, dzisiaj, nie? W świecie, w którym wszystko nam się należy. No ale halo, halo, jaki, jaki Bóg? Jaki to jest Bóg dobry, że taki, na rzecz, takie rzeczy pozwala, że ja, wierny, dobry sługa, teraz zostaję dotknięty chorobą? <laughs> Jakim prawem? Coś tu się chyba nie do końca zgadza. Błogosławieństwo to tylko dobro. Tylko dobro, które mam doświadczać, mam się cieszyć, mam się spełniać, mam moje pasje pielęgnować i mam żyć. I jeżeli Bóg w tym jest, no to ja takiego Boga chcę. I widzicie, takie chrześcijaństwo żeśmy sobie trochę stworzyli wokół. Chrześcijaństwo, które nie dopuszcza bólu, łez, wypadków, dochodzenia do siebie po tych wypadkach, problemu z tym, że mamy problemy z żałobą, że ktoś traci pracę, że ktoś choruje od urodzenia. My mówimy, to jest mój krzyż, ja muszę z tym żyć. To też nie do końca jest prawda. Prawda jest taka, że życie jest trudne i od czasu do czasu udaje się coś zrobić. Taka jest prawda. A Bóg jest tym, który jest kierunkowskazem w tych trudnych momentach. I zawsze jest tym kierunkowskazem.
Także, wiecie, my bardzo często jesteśmy poruszeni tym, że kogoś dotknęło pewne nieszczęście i, i reagujemy dokładnie tak jak ja. A co on tam nawyczyniał, że go takie coś dotknęło? Mówimy, no jak nie powodzi mi się tak, jakbym chciał albo bym chciała, to znaczy, że coś jest nie tak. Ze mną, z Bogiem, ze światem. A dlaczego nie przyjmiemy faktu, że taki po prostu jest życie i taki jest świat? Że jest ciężko, jest trudno i od czasu do czasu coś wyjdzie. I my zamiast się cieszyć, że coś wyjdzie od czasu do czasu, to zastanawiamy się, a dlaczego tak nie jest przez całe moje życie? Dlaczego nie doświadczam tylko i wyłącznie dobra? Przecież mi się należy, Bóg mi powinien je dać. Tylko że jak się czyta Stary, Nowy Testament, jak się patrzy na historię ludzi, ale uczciwie, kiedy patrzy się na historię ludzi, każdego z nas, to zobaczymy, jak ktoś tak uczciwie powie, jaka jest jego historia, to nawet jak coś komuś wyjdzie, to ilość pracy i bólu, jakie temu towarzyszyły, jest niewspółmierna i wielu ludzi takiego bólu i pracy nie chce włożyć. I dlatego też tego nie ma. Bo taka też jest niestety smutna prawda. My narzekamy i mówimy, że inni mają więcej, ale nigdy nie patrzymy, jak ciężką pracą to mają i jakimi wyrzeczeniami. Oczywiście mam świadomość tego, że czasami ktoś tam coś wykombinuje i czasami, ktoś, czasami komuś coś uda. Ale to nie jest fakt. To nie jest, to nie jest coś, co zawsze będzie miało miejsce. Prawda jest taka, że od czasu do czasu jest tylko dobrze. I te rzeczy należy pielęgnować, tak jak te schody, które żeśmy w końcu wybudowali. Tylko że mamy wybudowane schody, ale mamy tysiące innych problemów. Wcale nie związane z budowaniem. Ale ktoś stracił mamę, ktoś stracił żonę z was. Ktoś dowiedział się niedawno, że mama jest w szpitalu, nie wiadomo, czy z tego wyjdzie. Ktoś ma, miał inne plany co do studiów, musiał je zmienić. Ktoś inny zachorował. Wiecie, my jesteśmy tutaj w takiej przestrzeni, w której okazuje się, że nie wiem, czy należałoby się cieszyć z tego, że mamy schody, bo problemów jest tak dużo, że to aż jest wręcz przytłaczające. Ale w tych problemach, zobaczcie, od czasu do czasu w tej społeczności uda się coś razem zrobić. W tej społeczności uda się ze sobą w jakiś sposób połączyć, pomodlić. To jest to, co było napisane dzisiaj w lekcji apostolskiej. Cierpi ktoś to między wami? No to po prostu usiądźmy się, módlmy. Mówi, ale to nie pomaga, Bóg nie pomoże. Od razu? No pewnie nie, bo Bóg nie działa na zasadzie zrzucenia pioruna na ziemię i tam się ma wszystko poukładać. Bóg działa niestety w czasie.
W czasie, którego nam zawsze jest za mało. Bo myśmy chcieli już, już teraz. Bo mamy swoje plany. Myśmy chcieli je tak wszystko poukładać i zdobyć, odhaczyć po raz kolejny. Udało się, moje, jestem. Nie zawsze tak jest. A częściej jest niestety tak, że te plany trzeba weryfikować. Idziemy do przodu i się okazuje, że nie no, jednak nie da rady, tam jest mur, nie przejdę. No ktoś mówi, no dobra, no to się cofnę i będę sobie siedział. A ktoś inny powie, no to ja spróbuję albo przez ten mur, albo wybiję dziurę, albo obejdę ten mur. No trzeba nadrobić trochę kilometrów, trzeba tej pracy włożyć, ale muszę to zrobić, bo tam cel jest za tym murem. To może być choroba tym murem. To może być trudna sytuacja życiowa, to może być żałoba. To może być absolutnie wszystko, co jest problemem w naszym życiu. A jeżeli tak uczciwie każdy z nas teraz usiądzie i powie, jakie to jego życie jest, no to powie, że trudne. A wiecie, jakie to jest niesamowicie uzdrawiające, jakbyśmy sobie nawzajem to powiedzieli? Bo my często mówimy tak, że no okej, jest dobrze. Jest no ciężko, ale daję radę. I wszyscy potem mówią, Jezu, to może ja jestem taki byle jaki, może ja, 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 coś jest ze mną nie tak. No, smutny jestem jakoś, nie zawsze mam siłę wstać, nie zawsze mam siłę coś zrobić. Muszę się motywować, słuchać ludzi, którzy mają pełną wigory i siły, mówią działaj, działaj, działaj. A już nie mam siły na to działanie. No wszyscy mówią, no ale musisz przejść do przodu, to, teraz już. Cel, cel, cel. Tylko to jest nieprawda. Te cele czasu do czasu się uda ustawić. Ale naprawdę trzeba mnóstwo pracy, żeby ten cel zdobyć. Jest trudno. Jakbyśmy przestali przed sobą udawać, a uczciwie sobie mówić, słuchaj, no mi też jest ciężko. Też mam swoje cele, ale no wyszło czasami coś, ale wiele rzeczy nie wyszło. Hiskiasz mówi, no robiłem wszystko, co trzeba, burzyłem tę świątynię, byłem wierny, no próbowałem tych ludzi jakoś ratować, no tutaj ta choroba, no. I co zrobił? Pomodlił się, zaczął krzyczeć. Odwrócił się do ściany i zaczął krzyczeć. I Bóg mówi, usłyszałem twój głos. I teraz możemy powiedzieć, no to dostanie teraz cudowny prezent. Będzie żył. A on co? Izajasz do niego przychodzi i mówi, wiesz co, będziesz żył piętnaście lat. No tak jakbym wyrok usłyszał. Obojętnie w jakim wieku dzisiaj jesteście, jakbyście usłyszeli, że dostajecie piętnaście lat, ucieszylibyście się? Bo ja średnio. Ja bym chciał tak jak teraz, że jestem nieśmiertelny, wiecznie żywy. Bo takie mam z tyłu głowy mniemanie, no że w zasadzie jutro, pojutrze jest dane mi zawsze i wszędzie. A prawda jest taka, że ja nie wiem, czy ono jest dane mi jutro, zawsze i wszędzie.
Ale jak już mam świadomość, że tylko piętnaście lat, to coś ja ze swoim życiem muszę zrobić. To jest, wiecie, taki kamień, który po prostu cały czas się za mną ciągnie. Taka dynia, która cały czas się za mną ciągnie, jakbym sobie do, do nóg przy tem przykleił. Każdy dzień skraca mnie po prostu do tego momentu piętnastu lat. I zobaczcie, ktoś może powiedzieć, no Bóg go uzdrowił, dał mu coś. No powinien być szczęśliwy, może się spełniać. No dał mu, ale dał mu powiedzieć też informację. piętnaście lat, to wszystko. Czyli zobaczcie, nasze życie zawsze będzie obarczone kamieniem, dynią, czymkolwiek, co sobie tam na, na plecy czy do nogi przytwierdzimy. Zawsze. I nie wierzcie w takie bzdury, które ktoś wam powie, że, że będzie idealnie, że Bóg błogosławi ci wtedy, kiedy będzie się spełniał. Bo jest fajnie spełniać się od czasu do czasu, mieć jakieś hobby, jakieś pasje. Ale to jest tylko wyrywek, promil w procentach naszego życia. Praca składa się z codziennego wstania, ubrania, umycia, ogarnięcia dzieci, wnuków, spraw, wszystkiego i to wszystko jest trudne, to wszystko jest yy, nudne. A potem wszyscy widzą tylko ten szczyt, na którym ktoś tam stoi i tam się wachluje, ale ktoś nie widzi, że tam rodzinę stracił, że czasu dla swoich dzieci nie miał, że ma problem alkoholowy w tym wszystkim, albo jest narkomanem, bo już sam nie dał rady, musiał się chemicznie podciągać. Takie rzeczy się dzieją. A my wierzymy, że wszyscy będą żyć szczęśliwie i dobrze. I wtedy mówi, Bóg im błogosławi. Nam nie błogosławi, bo my jesteśmy smutni, bo jesteśmy chorzy, bo walczymy o zdrowie, bo nie wiemy, jaka będzie, co będzie z naszą mamą, tatą, którzy właśnie zachorowali. To jest życie. Te pytania właśnie, ta niepewność, to jest życie. I od czasu do czasu takie krótkie epizody, momenty, w których możemy powiedzieć: dziękuję za to, że miałem na tyle siły, żeby zarobić na dynię, jabłko, marchewkę, jakiś chleb, żebym mógł pójść do kina, mógł pojechać na urlop, mógł coś zobaczyć. Ale jutro wracam do roboty i znowu muszę mieć siłę. I Bóg nie daje tej siły tak sam sobie. Bóg jest kierunkowskazem, który pomaga w tym wszystkim się odnaleźć. Siły musimy szukać od siebie nawzajem. Od siebie ze środka. To jest siłą, którą Bóg daje. Dzisiaj usłyszałem piękne słowa. W jedności jest siła. Rodzinnej, społeczności tej kościoła, parafialnej.
I znowu do tych schodów. Jak jedna osoba miałaby te schody zrobić, nie zrobiłaby tych schodów. Zrobiliście to wy, odkładając pieniądze, dając je tutaj na parafię. Dużo łatwiej. I wiele rzeczy jest łatwiej robić razem, nie oszukując się, a uczciwie patrząc na życie i na to, jak to życie wygląda. Także myślę, że warto. Tu muszę, tutaj mam takie zdanie, które mi się strasznie spodobało. To nie jest moje zdanie. Cieszmy się i błogosławmy sobie i innym na naszej drodze. Cieszmy się i błogosławmy sobie i innym na naszej drodze. Amen.